Czekaj, Adamowi też dam tego kierownika, nie? Ale ty musisz dojść do gospodarstwa.
I Adam, zobaczysz moje genialne, dobre zarządzanie funduszami. Tędy powinniśmy jechać. Nie? Mikołaj, mógłbyś?
Dzwoni Noja do mnie.
Wiesz co? Kombajn, ciągnę kombajnem.
Kurwa, cię muszę zaraz na streamie.
A ty już jakieś auto potrąciłeś. Czy tu trzeba włączać migacze?
Popchnij mnie. Nie, ale popchnij mnie. Zaraz ci powiem, jak działa ten stream. No działa ten stream.
No.
Co?
Sorry, popycham cię jak mogę.
Działa czy nie działa? O chuj. Poczekaj, bo on się tu wjebał ogólnie, <laughs> a ja się z tym pługiem nie wyrobię.
Wiesz co? Kombajn, ciągnę kombajnem. Czy tu trzeba włączać migacze?
Popchnij mnie. Nie, ale popchnij mnie. Zaraz ci powiem, jak działa ten stream. No działa ten stream. Nie. Możesz pocałować się w dupę?
Limit speed 25 na godzinę chyba mam do spełnienia.
Ej, dobra, słuchajcie tego, czy jest okej. Czy z głośnością jest wszystko spoko.
Chyba jo.
No, chyba.
Wydaje.
A ty na streamie? Czy na streamie, kurwa, na YouTubie, czy na...
Mhm. Na YouTubie. No, wysłałem.
Tak. To trzeba uważać z przekleństwami, nie?
Nie, na YouTube jeszcze można. Chociaż tu się bardziej libe.
Ale lepiej na Facebooku streamować, bo tam przynajmniej można hajs za to dostać.
Słuchaj, no Adam teraz będzie streamerem, później to wytniemy i wrzucimy na jego kanał najlepsze szoty.
Mhm. Mm. A dobra, gdzie wy jesteście?
Czemu?
Jaki pomocnik skończył pracę?
Czekaj.
Adam, a ty jesteś w naszym gospodarstwie?
Tak, 25, 26, tak jestem.
Dobra. Zrobiłbyś jakieś zleconko?
Tak.
Bo ja idę orać rzepak, bo pole z rzepakiem wymaga nie ścięcia, tylko zaorania. No więc zaoram pole z rzepakiem, tylko jeszcze możesz zobaczyć mój wspaniały pług, odpowiedni do tego zadania.
Okej, widzę widok zza kierownicy, to mi odpowiada.
Przylagowało mnie, więc jak zajebię w drzewo, to nie moja wina. Okej, i rozpędzamy się jeszcze raz.
Ty, no ja mam zawrotną prędkość 25 km na godzinę. I nie mam nic w baku, chuju.
Ja też.
Nie zatankowałeś mi.
Czy ja mam pełny?
Czekaj, pełny jest przy ikonce paliwa?
Na górze.
Okej.
Na górze.
Myślałem, że no,
Dobra.
Dobra, gdzie ja mam jechać?
Zlecenie byś jakieś zrobił, bo Mikołaj kupił sobie za drogi kombajn.
Czekaj. Ja potrzebuję chyba dwóch osób, wiecie? Do tego.
Dlaczego?
Zbierz surowiec owiec z 13 pola. Jedna osoba to... Ej, wiecie co? Jedna osoba to ogląda i to jestem ja.
Ja to zaoram. Udostępnić mam ten stream.
Nie.
Wrzuć post na atak klonów, jak chcesz.
Ale nikt go nie będzie oglądał.
Nie wiem, czy ktoś go będzie oglądał, czy nie. Ale to już jest twoja ten. Ale gdzie jesteś?
Nie, dobra.
Powiedz mi.
Wyłączam. Wyjebane.
Nie, ale to włącz chociaż nagrywanie, może to się poszutujemy.